Cześć, tu PatOr, a przed Wami dobry używany komputer za trzysta złotych, czyli Lenovo ThinkPad jedenaście Chromebook trzeciej generacji. Za trzysta złotych możemy kupić wiele laptopów używanych, jednak większość z nich jest zdecydowanie od niego starsza, a ten pochodzi z dwa tysiące szesnastego roku. Jak na swoją cenę, to to jest naprawdę bardzo młody laptop. Jest też mały, ponieważ ma tylko jedenaście przecinek sześć cala i waży półtora kilograma. Teraz sobie go obejrzymy z zewnątrz. Klapa laptopa to taka o zwykła czarna klapa, z tym, że dosyć twarda, jednak ciężko stwierdzić, czy to jest metal, czy to jest plastik. No i mamy tutaj logo Lenovo, które jest najtrudniej widoczne z tych wszystkich, logo Chroma, diodę od sieci i logo ThinkPada. A kropka nad i w logu ThinkPada się świeci po włączeniu, no i tak samo dioda. Na spodzie laptopa znajdziemy klucz do Windowsa siedem, który raczej jak na Chromebooka jest dosyć niespodziewanym dodatkiem. Mamy też, jak widzicie, kratki, ale nie ma tutaj wentylatora. Tutaj też z boku jest kratka. Prawdopodobnie Lenovo wypuściło jakiegoś lepszego laptopa w tej samej obudowie z wentylatorem. Z przodu też nie ma nic szczególnego. Po prawej stronie mamy mini jacka, jedno U S B trzy zero, H D M I i blokadę Kensington. Po lewej stronie mamy złącze od zasilania do Lenovo, drugie U S B trzy zero i złącze na kartę microSD. Karta S D wchodzi praktycznie cała, jak widzicie nie wystaje zbytnio, więc możecie sobie przewodzić nawet z włożoną kartą. W otwarciu wita nas matryca T N, której kąty widzenia są dosyć słabe, ale kiedy patrzymy na wprost, to w miarę to jakoś wygląda. Ma ona wielkość jedenaście przecinek sześć cala, rozdzielczość tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Pod matrycą znajdziemy kamerkę, czyli dosyć przydatny dodatek w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Obok niej znajduje się dioda, która się świeci zawsze, kiedy kamerka jest włączona, ponieważ jest to tak fizycznie skonstruowane. No i obok znajduje się mikrofon. Matrycą jest napis Lenovo, a także z drugiej strony napis jedenaście Chromebook. Na dole mamy napis ThinkPad, po raz kolejny ze świecącą się kropką nad i. Z drugiej strony naklejka od procesora Intela i touchpad, który jest taki dosyć przyjemny w użytkowaniu, z taką kreską, ale jednak to jest połączone całe ze sobą. Nie ma dodatkowych przycisków. Klawiatura prawdopodobnie jest skandynawska. Można na nią nakleić naklejki spolszczające, ale jeśli znacie układ klawiatury, to nie jest to konieczne, ponieważ można sobie ustawić polski i korzystać jak z normalnej. Wtedy te klawisze tutaj będą działały tak jak w zwykłej polskiej klawiaturze. Tylko że klawiatura jest skandynawska, to można przypuszczać, że laptop pochodzi z tamtejszych szkół i był używany przez tamtejsze dzieci. W rogu mamy włącznik, który znajduje się zaraz nad backspace'em. Kiedy jeszcze nie jesteście przyzwyczajeni do jej układu, to można się czasem pomylić i przez przypadek wyłączyć laptopa. Takie dosyć niezbyt przyjemne uczucie. No i taki dźwięk wydaje. Też jest dosyć całkiem przyjemna w użytkowaniu. Bateria oczywiście zależy od egzemplarza, który dostaniecie, bo to są jednak laptopy użytku-, używane i możecie dostać baterię, która wytrzyma dziesięć sekund. Tutaj ja mam baterię naładowaną w tym momencie do osiemdziesięciu siedmiu procent i piszę, że wytrzyma dziewięć i pół godziny. Przy takim dosyć wysokim rozjaśnieniu, tak z sześćdziesiąt procent chyba. Jak zmniejszymy, oczywiście wytrzyma, no teraz się zmieniło na dziewięć dwadzieścia dwa. Jak zmniejszymy jasność, to oczywiście wytrzyma więcej. A można pracować przy takiej niższej jasności, ponieważ świeci dosyć jasno. No chyba że zmniejszycie sobie całkiem, to wtedy ekran się praktycznie wygaszy. Chyba się rzeczywiście wygaszy, a nie, że praktycznie. Ale jeśli macie słabą baterię, to możecie sobie oczywiście wziąć zasilacz, który jest dosyć lekki, czterdziestopięciowatowy. Słyszycie głośniki na maksymalnej głośności.
Harder. I can see you and I way beyond the stars, girl.
Oczywiście będziecie to słyszeć inaczej niż ja, ale głośność jest jeszcze w miarę, dźwięk jest taki średni. Teraz pogadamy sobie o specyfikacji. No i głównym jego podzespołem jest oczywiście procesor, czyli Intel Celeron N trzy tysiące sto sześćdziesiąt. Dalej mamy cztery gigabajty ramu D D R trzy i szesnaście gigabajtów wbudowanej pamięci, której nijak nie możemy rozszerzyć. Ewentualnie możemy sobie wpiąć kartę S D, ale jest to takie rozwiązanie, można by powiedzieć, gorsze, a dysk jest wlutowany, podobnie jak RAM, nie da się go wymienić. A karta graficzna jest zintegrowana, ale będziemy na tym grać zaraz. Teraz porozmawiamy sobie o Chrome O S-ie. Jak wygląda laptop po uruchomieniu? Oczywiście wita nas przeglądarka, która włącza się automatycznie. Po prostu pokazuje się nam tak właśnie, kiedy włączymy. Ale pulpit tutaj jest, wygląda on tak. No i nie ma na nim nic szczególnego, nie ma na nim żadnych ikon. Klikniemy sobie prawym przyciskiem, możemy sobie ustawić na przykład pozycję półki, dać ją sobie na przykład w lewo, tak, czy w prawo.
Możemy sobie, jak widzicie, włączyć autoukrywanie, możemy sobie ustawić tapetę. I to tyle na pulpicie. Tutaj w prawym dolnym rogu mamy takie menu z ustawieniami. Mamy tutaj Wi-Fi, mamy Bluetooth. Możemy sobie włączyć powiadomienia, możemy sobie włączyć podświetlanie nocne, wtedy się nam ekran zmienia na takie bardziej żółte kolory. Możemy sobie zrobić zrzut ekranu, ustawić głośność, jasność, zobaczyć, ile nam zostało baterii. Możemy sobie też wyłączyć, tutaj właśnie się go wyłączy, zablokować, włączyć ustawienia i zwinąć ten panel. Tutaj u góry będą się nam wyświetlać powiadomienia. Każdy będzie właśnie też tak osobno, białe, tutaj u góry będą się wyświetlać. Na środku mamy jeszcze ikonki do aplikacji, które sobie możemy odpinać, przypinać. I mamy tutaj menu z aplikacjami, które możemy włączyć, klikając na to kółko lub klikając lupę na klawiaturze. I wtedy otwiera się nam takie małe menu ze strzałką, która się animuje, żeby rozsunąć, co zaraz zrobimy. Mamy pasek z wyszukiwarką, którą możemy przeszukiwać aplikacje, pliki, internet, no i kilka takich aplikacji ostatnio używanych. I jak rozwiniemy, to pokazują się nam wszystkie aplikacje, które znajdują się w tym momencie na laptopie. Niektóre aplikacje, jak na przykład dokumenty, otwierają się w przeglądarce. Inne to aplikacje na Androida. Mamy tutaj sklep Play, z którego możemy sobie te aplikacje pobierać. Tak się prezentuje sklep Play. Ja jedną z tych aplikacji na Androida mam zainstalowane Spotify. Tak właśnie ono się prezentuje po uruchomieniu. Jak widzicie, wygląda ono... Aha, reklama akurat nam wyskoczyła. Wygląda ono dosyć inaczej, dosyć różnie od tego, które znajdziemy na Androida, znaczy na zwykły telefon. Jest to aplikacja na Androida, a nie na komputer. To ma też wady tej aplikacji mobilnej, czyli więcej reklam. Powinno się tutaj dać zainstalować wersję Spotify pod Linuxa, ale jeszcze tego nie próbowałem. Ale mam tutaj zainstalowane aplikacje na Linuxa. Je zainstalować musimy sobie włączyć odpowiednią opcję w ustawieniach. To jest jeszcze wersja beta, Chrome O S y, w wersji osiemdziesiąt dziewięć chyba, chociaż się aktualizował, nie wiem jaka jest teraz. No i mamy terminal po włączeniu tego.
który się nam chwilę uruchamia, ale w zasadzie to on nie jest nam do niczego potrzebny w tym momencie. Mam zainstalowane jako jedną z tych aplikacji linuxowych Visual Studio Code, które sobie włączymy teraz. Zwyczajny Visual Studio Code, chociaż teraz musiał to chwilę przemyśleć, nie wiem dlaczego, ale działa to normalnie, działa to w miarę też szybko, można sobie spokojnie z tego korzystać i korzysta to z takiego, o jeszcze tutaj Wam pokażę przy okazji, jest tutaj zakładka od telefonu, jak sobie pobierzecie, to pojawia się tutaj kolejna ikonka, na przykład właśnie z plikami znajdującymi się w folderze pobranych, a te aplikacje linuxowe korzystają ze specjalnie przeznaczonego dla nich folderu, który znajduje się, jak widzicie, tutaj. No i tutaj jest na przykład test, czyli folder z plikami, którymi korzystałem, żeby sobie sprawdzić tego Visual Studio Code'a. I Minecraft, co ciekawe, załadował się szybciej niż Visual Studio. Chociaż to Visual Studio to miało jakiegoś, nie wiem, chwilowy problem. Wcześniej działało lepiej. Yy, tak, to sobie teraz włączyłem świat demonstracyjny. No i Minecraft działa, powiedzmy, że działa. Trzeba zauważyć, że to jest uruchomione właśnie na tym Linuxie, więc to ma prawo działać gorzej. Jakie my tutaj mamy? Yy, no wszystko mamy na minimalne. I działa to. Może zaczekajmy chwilę, aż się załaduje. Aha, chyba się ściął. No nie działa to zbyt dobrze tak naprawdę. Chociaż wiem, że idzie na tym wyciągnąć z te dwadzieścia F P S-ów, jak się już załaduje, jak się nie wywali przy okazji wcześniej. Ale tak, no nie jest to laptop do grania za bardzo. Chociaż od tego, w co gramy, bo na przykład Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem działa bardzo dobrze. I możemy sobie grać jak najbardziej płynnie. Sprawdźmy sobie, jakie ustawienia mamy. A ustawienia mamy, jak widzicie, wszystko na ultra. No i możemy sobie grać spokojnie, bez żadnych problemów. Jak najbardziej jest to możliwe. Samo jak widzicie, Wiedźmin działa bez najmniejszego problemu. Możemy sobie jak najbardziej grać płynnie. Ups. Z tym, że nie wiem, ile to jest dokładnie F P S-ów, ponieważ jednak to jest ChromeOS i te wszystkie programy pod Windowsa, no nie mogę sobie nimi klatek sprawdzić. No ale widać, że to działa płynnie i można sobie grać.
No, te gry to oczywiście <laughs> były na GeForce Now, ale jeśli ktoś ma dobry internet, podłączyć sobie monitor na H D M I, podłączyć sobie klawiaturę, myszkę, no i przy dobrym internecie te gry będą przecież działały lepiej niż na niejednym komputerze za dobre pieniądze, więc czemu nie? I jeśli komuś nie podoba się zbytnio ten ChromeOS albo potrzebuje Windowsa, Linuxa z jakiegoś powodu, jest jak najbardziej możliwość zainstalowania na tym komputerze innego systemu. Robimy to instalując na nim Coreboota. Jest to dosyć proste, ale jeśli byście chcieli, to możemy zrobić o tym poradnik. Możliwości tego laptopa jak na trzysta złotych, można powiedzieć, że rzeczywiście jest to dobry, używany komputer. Może nie sprawdzi się, gdybyśmy chcieli grać na nim w Cyberpunka czy innego Wiedźmina, grając na zintegrowanej karcie graficznej, ale jeśli potrzebujecie na przykład laptopa do Teamsów, to jak najbardziej się sprawdzi. No, jeśli byście mieli jakieś inne pytania, to możecie je zadawać na Discordzie albo ewentualnie w komentarzach. No i to tyle w dzisiejszym filmie. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Pozdrawiam i cześć!